Pięknie. Bez problemu. O. I... Teraz monster leśny. No i jak on jedzie w terenie? E, nie ma dla niego przeszkód żadnych. Wsteczny.
Musi mieć taki wielki, musi mieć takie wielkie drzewo pod kołami, żeby podjechał.
Tak, to tam są takie wielkie drzewa. Chodź, idziemy. O. Nie, no niezła ewolucja. Wyśmienity. Ale chyba się sam nie odwróci. No i jak? Podjazd da radę? E, spokojnie. Chodź, śmigamy za nim. Juhu! Bo nam zniknie. Gdzie on jest?
Ja go słyszę. Podjeżdżam.
<laughs>
Teraz widzę go, on jest tam.
Tak? No to wsteczny i wyjedź na wstecznym. Pięknie. I prosto, śmigaj. Tak, przez wszystko przejeżdża.
Dlaczego?
Duże koła ma i mocny silnik. Tam chyba aż dziesięć baterii jest, nie?
A jakby było tylko, a jakby była tylko jedna bateria w takim jednym pojemniku, to by się szybko zużywało.
Tak, na pięć minut wystarczyło, tu chyba jest piętnaście minut jazdy. I po takim terenie teraz będzie śmiganie. Ziu. No. No, zobacz, czy przejedzie. E, spokojnie. I... O!
On, on jak podjeżdżał tu, to zrobił fikołka, a potem się obrócił.
Tak? Kurczę, właśnie tego nie nagrałem.
Tak?
Spróbuj, spróbuj jeszcze raz. A teraz przejechał bez fikołka.
Nie.
O! E, spokojnie. Ja filmuję z tej strony i gaz do dechy. O! <laughs> O! No, no, pchnij go troszkę, może pchnij go. Nie, sam nie wyjedzie. Musisz go pchnąć trochę. Albo jeszcze raz.
No wsteczny, wsteczny, wsteczny.
Nie, trzeba podnieść tą gałąź. Jestem siłacz.
I raz, i dwa.
Nie masz tak gałąź.
<laughs>
Widzisz, jak ją rozwaliłam?
Eee, spryciak. Jak pudzian, nie? Taka moc. Jo. O. Wsteczny. I do, do góry.
Dobrze, że ma takie te okrągłe narysowane, żeby, żeby się cały nie zabrudził tak do końca.
Pewnie. Kurczę, po takim czymś przejeżdża. Wsteczny. I gaz do dechy. Oj, muszę go chyba wyciągnąć. Gaz do dechy. Już mniejsza moc, bateria schodzi. Musimy kupić ze dwie baterie zapasowe do niego, nie?
Tak. Ale wolę taki duży otwór na dwa baterie, taki duży. Wywiercimy wiertarką taki duży otwór, wsadzimy dwa baterie i będzie.
Dobry pomysł.
I wtedy,
Nie trzeba będzie wymieniać cały czas, nie?
no tak, nie trzeba będzie wymieniać, a on będzie miał dwa baterie.